Serdecznie, z tej strony Wojtek i opowiem wam teorię o debajto fenti seven, o ugryzieniu w tysiąc osiemdziesiątym którymś, dobra. Przechodzimy do rzeczy. Czemu w debajto fenti seven ugryziono dziecko? Ja podejrzewam o to Mangle, czyli Mangle niby zrobiła debajto fenti seven, ale dlaczego grano niby dzieckiem Purple Guy'a, a Purple Guy był zabójcą, a to animatroniki mają znaleźć i zemścić się na zabójcy. Czyli no te same geny co Purple Guy, więc toy animatronic, czyli Mangle uznała go za zabójcę, bo w systemie wykrywania twarzy mogła znaleźć podobieństwo albo coś w tym stylu, więc to ma nawet sens, więc pamiętajcie. Mangle była odpowiedzialna za debajto fenti seven. Ugryzła dziecko w debajto fenti seven, bo miało geny Purple Guy'a, bo to nie było dziecko Purple Guy'a. Myślę, że już to jest wyjaśnione. debajto fenti seven, pa pa.